Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Alessandro. Rozpoczynamy 14. odcinek mojej serii z gry Football Manager 2014. Rozpoczynamy także trzeci sezon mojej kariery w Regensburgu. Mamy 19 lipca 2015 roku i dzisiaj gramy inauguracyjny mecz na wyjeździe z zespołem Unterchaching. Jak pamiętacie, zeszły sezon zagraliśmy, można powiedzieć, bardzo dobrze. Zagraliśmy dużo, dużo powyżej oczekiwań. Media skazywały nas gdzieś na środek tabeli, natomiast my zajęliśmy w lidze trzecie miejsce i byliśmy naprawdę bardzo blisko awansu do drugiej Bundesligi. Niestety w końcowym rozrachunku to się nie udało, ale to pokazało, jak ambitny mieliśmy zespół w zeszłym sezonie. No niestety w tym sezonie z tego zespołu zostały, można powiedzieć, tylko strzępy. Na początek historia transferów, a więc wszystkie ruchy transferowe, których dokonaliśmy w zeszłym okienku transferowym, w tym okienku transferowym, które dopiero się rozpoczęło. Oto piłkarze, którzy nas opuścili, o tym już dobrze wiecie, powtarzałem to już niejednokrotnie. Kontraktów nie przedłużyli Romas Dressler, Dimitris Anastasopoulos, Gino Windmiller, Ayaz Aosman, Patrick Wiggers, Bernard Hendl i Luka Ivesic. Natomiast nasz zespół opuścił także Patrick Hag, no i sprzedałem także do FC Metz za 20 tysięcy euro Remiego Vesura. A oto piłkarze, którzy wzmocnili nasz zespół, są to Brian Stock, 33-letni Walijczyk, 3 występy na koncie w reprezentacji swojego kraju tego zawodnika, Thibaut Peire, tego zawodnika również pozyskaliśmy oczywiście tradycyjnie z wolnego transferu, 4,5 gwiazdki raportu, całkiem niezłe statystyki Francuza. Następnie Mike Franz to kolejny obrońca, 33-letni, ale naprawdę bardzo, bardzo dobre statystyki, mimo tego już dosyć zaawansowanego wieku zawodnika, który może występować także na prawej obronie. Następnie wypożyczony z Unionu Berlin Erol Zejnullahu. On ma aż 5 gwiazdek raportu. Gra jako ofensywny pomocnik. Całkiem, całkiem niezłe statystyki tego piłkarza. Wypożyczony podobnie jak nasz stary znajomy, czyli Amin Afane. Ten piłkarz zgodził się po raz kolejny, czyli drugi sezon z rzędu występować w naszym zespole. Oczywiście ten gracz wypożyczony z Cottbus, to jest 21-letni Szwed. Jeszcze ominąłem tutaj Benedikta Fernandeza, a więc naszego nowego golkipera, 30-letniego zawodnika. No i nasze ostatnie wzmocnienie to Francesco Mazzarani, który został sprowadzony do klubu w miejsce Remiego Vesura. On ma tylko dwie gwiazdki raportu.
Ale całkiem niezłe statystyki jak na swój wiek i myślę, że będzie grał całkiem dobrze na tej prawej stronie obrony. No niestety nasz budżet transferowy już tradycyjnie z roku na rok coraz bardziej się zmniejsza. O ile w zeszłym roku miałem 35 tysięcy euro tygodniowo i jeszcze na to narzekałem, to spójrzcie, jest teraz tylko 27 tysięcy euro tygodniowo. To naprawdę bardzo, bardzo, bardzo mało. No i po raz kolejny znacznie przekraczamy oczywiście z konieczności ten budżet płacowy i przez to on bardzo, bardzo rośnie, nasz dług. No i cóż, oczywiście tutaj spójrzcie, złożyłem bardzo dużo ofert piłkarzom, ponieważ mogę wypożyczyć jeszcze dwóch zawodników. No i fajnie by było, gdyby tutaj przynajmniej dwóch jeszcze piłkarzy przyszło do mojego zespołu. Spójrzcie może, jak wygląda moja kadra meczowa na pierwsze spotkanie z zespołem Unterhaching. Ona w większości składa się z, powiedzmy to sobie szczerze, z juniorów, z graczy bardzo przeciętnych bądź też słabych. Spójrzcie, jak tutaj wartości tych piłkarzy co po niektórych. Naprawdę śmieszne kwoty. No i niestety póki coś się tutaj nie zadzieje takiego jak na przykład, nie wiem, przyjście nowego prezesa czy jakiś zastrzyk gotówki, no to będziemy się tutaj męczyć z takim bardzo niskim budżetem płacowym, a swoją drogą tutaj również myślałem sobie o tym, aby po prostu zakończyć swoją przygodę w Regensburgu, przenieść się do jakiegoś innego klubu, ale jak na razie próbowałem swoich sił choćby w Wiśle Kraków, ale tam niestety po rozmowie kwalifikacyjnej, która swoją drogą bardzo mi się podobała, jest bardzo ciekawym pomysłem twórców gry. No niestety moja kandydatura została odrzucona, co dało mi jeszcze bardziej do zrozumienia, że przynajmniej jeszcze jeden sezon będę musiał zostać w Regensburgu. No więc cóż, może tutaj już długo nie będziemy przedłużać, a po prostu przejdziemy sobie do tego pierwszego meczu z Unterhaching. Tak jak przed chwilką mówiłem, mój zespół uległ znacznym zmianom. Praktycznie w poprzednim sezonie również jako pierwszy mecz pokazywałem Wam pojedynek z Unterhaching, ale wówczas to był drugi mecz w rozgrywkach w poprzednim sezonie i było to na własnym boisku, a tamto spotkanie pamięta tylko trzech piłkarzy. Jest to Samiran Sanaja, Fabian Aperle i Amiran Afane. Ci zawodnicy w tamtym meczu grali, a reszta to są zupełnie nowi zawodnicy. No i jeszcze Frank Grabotin, który gdzieś tam był pewnie na ławce rezerwowych. Natomiast reszta to już są całkowicie nowi piłkarze. No i Jeszcze sporo, sporo dni pozostało do końca tego okienka transferowego, ale na pewno będzie już ciężko tutaj cokolwiek zdziałać. Bardzo chciałbym wypożyczyć jeszcze skrzydłowego, takiego prawego pomocnika, który również mógłby grać na pozycji napastnika, no i także samego napastnika. Tutaj jeszcze nie wiem, czy będzie to prawy skrzydłowy, czy lewy. No być może lewy, bo tutaj prawy skrzydłowy to Amin Afane, on spisuje się tutaj całkiem nieźle na tej pozycji, przynajmniej tak było w zeszłym sezonie i liczę bardzo na to, że tak będzie i w tym sezonie. No cóż, nie mam rezerwowego bramkarza, będę musiał wziąć jakiegoś juniora. No i cóż, zobaczymy, jak to się skończy. Tak bardzo narzekałem również w poprzednich sezonach, no ale jak się okazywało, każdy kolejny sezon był jeszcze lepszy od poprzedniego, także być może no byłoby to co najmniej dziwne, gdyby tutaj udało się <laughs> zająć miejsce premiowane awansem, no ale już nie takie sensacje w futbolu się działy. Tak jak już mówiłem, no przynajmniej po zakończeniu tego sezonu będę już starał się szukać nowego klubu, ale tutaj myślę, że w trakcie trwania jeszcze obecnej kampanii sprawimy niejedną niespodziankę i nieraz utrzemy nosa bardziej utytułowanym rywalom, tak jak to było w poprzednim sezonie, kiedy to skazywani na pożarcie ostatecznie wywalczyliśmy miejsce premiowane grą w barażach. No i teraz rozmowa motywacyjna, pokażcie, co potraficie. No tutaj morale jak zwykle na początku sezonu jest całkiem dobre. Wierzę w wasze umiejętności. Tutaj spróbujemy asertywnie. No trzech piłkarzy pozytywnie zareagowało. No i cóż, czas rozpocząć nowy sezon. Trzeci, co się wydarzy, co tutaj ugramy, to jest jedna wielka niewiadoma. Fernandez, rozpoczynamy akcję, jest Aigner, ale tracimy futbolówkę. Haas, Scholz i Hack. Kinast. Jeszcze raz Hack. SR, dalekie wybicie. Wygrywamy ten pojedynek główkowy, jest Afane, jest Grabotin. Sztok na lewą stronę do Sanai, ten do Afane, jest Amin Afane, dośrodkowanie w piłki w pole karne, ale ostatecznie ta pada łupem graczy z Unterhaching, ale tylko na chwilę. Uwaga, Aigner! Pierwsza szansa, ale golkiper gospodarzy bardzo dobrze sobie poradził z tym strzałem. No i niebezpiecznie, uwaga, pierwsza szansa, ależ teraz było blisko, no i niestety dobitka gracza Unterhaching Andreas Volksamer i przegrywamy już od trzeciej minuty na wyjeździe z Unterhaching 0-1.
Kinast. Jest Jesilmen na lewej stronie boiska. Scholz. Teraz dobrze zachował się Aperlepe. Jest Roth. Będziemy przy piłce Grabotin i Amin Afane. Amin Afane z lewej strony boiska. Afane coraz bliżej pola karnego. Uwaga, jeszcze zgranie. Jeszcze Grabotin, jeszcze Sztok. Sztok potrafi uderzyć za pola karnego. Uwaga, Sztok, uderzenie kapitalne i poprzeczka. Teraz ratuje zespół Unterhaching przed utratą gola. 12 minuta gry, wciąż tutaj przegrywamy po tym golu z trzeciej minuty. No musimy zachęcić piłkarzy do rozgrywania gry, piłki długimi podaniami. Jest Ilmen. Jest Scholz. Tutaj urywa się Dukne uderzenie i świetna interwencja Fernandeza. Teraz paruje nasz golkiper piłkę na rzut rożny. Teraz fatalne rozegranie. Jest Roth. No póki co nie mamy takiego napastnika z prawdziwego zdarzenia. Roth to jest tylko junior, on ma tam cieniutkie statystyki, ale jest już w polu karnym. Jest Sanaja. Sanaja i Sztok, ale niedokładne zagranie Gruzina. 18 minuta spotkania. Uwaga, rzut rożny. Uwaga, no jest gorąco, ale Mazzarani ostatecznie wybija futbolówkę poza pole karne. Jeszcze tam zablokowane dośrodkowanie. No spójrzcie, tutaj mamy wyraźne problemy, nawet z takim zespołem jak Unterhaching. No to świadczy tylko o tym, że tutaj nie mamy środków, ale uwaga, bo o tym za chwilę. Fernandez teraz dwukrotnie świetnie spisuje się nasz golkiper, jeszcze dośrodkowanie, no i już spokojnie Fernandez wyłapuje piłkę. Nie mamy środków do tego, aby tutaj stworzyć drużynę. No tutaj muszę strasznie, strasznie kombinować, aby cokolwiek tutaj, aby jakoś sklecić ten zespół. Teraz sporo miejsca mają rywale w środku boiska. Jest Wilsz, przy nim Sanaja. Świetnie teraz Samiran Sanaja kapitalnie odbiera piłkę rywalowi. Franz Grabotin. Sztok. Sztok do Rota. Rot teraz rozpędza się. Jeszcze okazja Rot. Jak to skończy Rot? Jeszcze nie koniec. Uderza prosto w bramkarza, ale jeszcze jest Sztok. Jeszcze jest Sanaja. Sanaja próbował zgrywać w kierunku Rota, ale niestety bez powodzenia. No teraz do przerwy przegrywamy oczywiście z Unterhaching 0-1. No tutaj muszę agresywnie zareagować. O kurczę, może to nie było dobre posunięcie. Dobrze, a więc może tak zostawimy.
No i czas rozpocząć drugą połowę do przerwy. Jeden gol do tyłu. Teraz Rot, ale nie potrafimy przejąć tej piłki. Jest Kinast. Scholz, jeszcze Kinast. Jest Haas. Teraz zagranie za plecy obrońców jest Dichne. I jeszcze raz Kinast z lewej strony. Scholz, nie było spalonego. Piłka jeszcze przed pole karne. Haas. Waga! No i niestety Wilsz 2-0. 47 minuta. A więc zarówno na początku pierwszej, jak i na początku drugiej połowy dostajemy gola. No, nie mam za bardzo kogo tutaj wprowadzić na boisko, ale mimo wszystko tutaj trzeba jakieś zmiany poczynić. Velagic, on może zająć miejsce Aignera i powędrować do środka pola, natomiast Grabotin zagra na prawej stronie. Tutaj Zejnulahu damy jako ofensywny pomocnik, damy mu wsparcie. No nie mam nawet rezerwowego napastnika, no to już widzicie, aż takie tutaj rzeczy dzieją się w mojej kadrze na to spotkanie. Również Sanaja troszkę słabo, Mazzarani również słabo. Mike Franz wejdzie w miejsce Mazzaraniego. No i tutaj spróbujemy jakoś zachęcić naszych piłkarzy do lepszej gry. Tych, którzy pojawią się na boisku. Teraz krótkie rozegranie zespołu Unterhaching. Wilsz. Wilsz, no gdybyśmy teraz przejęli piłkę, może udałoby się stworzyć jakąś akcję, ale przy piłce są nasi rywale. Jeszcze raz Wilsz z drugiego gola. Niebezpiecznie jest w polu karnym, ależ kapitalnie teraz Benedikt Fernandez. Świetnie wybronił to uderzenie. No i Elisman, uwaga, dośrodkowanie i świetnie po raz kolejny Fernandez. No taki chyba najjaśniejszy punkt naszego zespołu w tym meczu. Wybronił już całkiem dużo takich naprawdę bardzo groźnych sytuacji w tym meczu. Mike Franz jeszcze gdzieś tam ucierpiał. No i zrobimy sobie ostatnią zmianę. Zdejmiemy sobie z boiska Grabotina, Bitiki w jego miejsce. No i Afane wędruje na prawą pomoc.
No spójrzmy, bardzo dobry występ dzisiaj Aperle, aż 7-4. Nasz drugi środkowy obrońca znacznie gorzej. No to już końcówka tego spotkania, ostatnia akcja, można powiedzieć, tego meczu. Jeszcze tutaj odzyskujemy piłkę, jeszcze Fejzulahu i ostatni gwizdek na Alben Power Park. Niestety przegrywamy z Unterhaching na inauguracji 0-2. Nie jestem oczywiście zadowolony z tego wyniku. Nie ma się co dziwić. No z takim składem naprawdę ciężko będzie tutaj cokolwiek ugrać. Inny zespół, który tutaj spadł z ligi wyżej, czyli Braunschweig, przegrał na inaugurację z Beniaminkiem z Kassel 0-1. A przy okazji tutaj pokażę Wam, jak tutaj wygląda teraz układ sił w tabeli. Handheim pierwszym liderem. My oczywiście po tej dwubramkowej porażce na ostatniej pozycji w lidze po tym pierwszym spotkaniu. No i tutaj trzy drużyny, oczywiście trzej Beniaminkowie, Koblencja w strefie spadkowej, Kassel po tym zwycięstwie na siódmej pozycji, natomiast trzeci z Beniaminków, czyli Hannover 2 również 3 punkty, natomiast spadkowicze, czyli Karlsruhe, przepraszam, a także oczywiście zespół Braunschweigu na razie bez punktów. No i tak to wygląda po tej pierwszej kolejce. Mam nadzieję, że tutaj uda mi się, no już widzicie, że Branescu odrzucił ofertę wypożyczenia, wcale się nie dziwię. Mike Franz jeszcze doznał kontuzji. No będzie ciężko naprawdę tutaj w tym sezonie, ale zobaczymy, jak to się wszystko rozwiąże, zobaczymy, jakich transferów uda mi się jeszcze dokonać, jakich dwóch piłkarzy uda mi się wypożyczyć. Na dzisiaj to wszystko, a my widzimy się już w drugim odcinku, w którym będzie już zapewne po okienku transferowym. No, myślę, że to gdzieś może tutaj w spotkaniu z Sandhausen się zobaczymy. Będzie to 19 września, a więc już, tak jak wcześniej mówiłem, po okienku transferowym. A jeszcze taka informacja, w pierwszej rundzie Pucharu Niemiec wylosowaliśmy Dynamo Drezno, a więc wcale nie trafiliśmy aż tak źle. No i jeszcze zapomniałem z tego wszystkiego zaprezentować Wam moje sparingi, ponieważ rozegrałem 4 mecze sparingowe ze Spartą Praga B zwycięstwo 2-0, z zespołem Strasburga zwycięstwo 1-0, z Lask Linz i z moim klubem patronackim, czyli Düsseldorfem dwie porażki. No i teraz można powiedzieć trzecia porażka z rzędu. Następny mecz na własnym boisku z Handheim. A my widzimy się już właśnie w tym spotkaniu z Sandhausen. Na dzisiaj to wszystko. Do usłyszenia. Dziękuję za oglądanie i zapraszam bardzo serdecznie na kolejny odcinek. Trzymajcie się. Cześć!